Siemka gruchacze. Lecimy z kolejnym odcinkiem Szybkich Strzałów z GPW, czyli ekspresowym przelotem przez spółki, które albo robią zysk jak z nut, albo brzmią jak żart z Excela po pijaku. Będzie trochę dywidend, trochę potu i jak zawsze zero litości. Zapinaj pasy, bo Sówka Inwestówka wchodzi na tor ostrzału Amica, czyli kuchnia pełna niestrawności. No to zaczynamy od Amici, spółki, która robi sprzęt AGD i liczy, że jak pomyśli pozytywnie, to może lodówki zaczną się sprzedawać same. Mamy tu prawie 550 milionów złotych zapasów, które zalegają w magazynie, jak zaległa wizyta u proktologa. Zarząd stwierdza, że będzie je dosyć usilnie zrzucał, czyli w tłumaczeniu z korpomowy, prawdopodobnie nie bardzo im to pójdzie. Wyniki? Przychody w dół o prawie 10%, EBITDA spadła o ponad 4 miliony, a wynik netto minus 4 miliony złotych, czyli nie zysk, tylko inwestorska grypa jelitowa. Ale spokojnie, przecież Hiszpania i UK mają to uratować. Mimo że Brytole dopiero pierwszy raz od lat nie zrobili straty. Gratulacje, może za 10 lat ta firma zacznie działać jak fabryka, a nie jak punkt skupu marzeń. PS, moce produkcyjne we Wronkach wykorzystane w 60%, czyli pracownicy mają jeszcze czas, żeby pograć w pasjansa i płakać w kącie. Dekpol, czyli budowlany terminator z uśmiechem bankiera. Tutaj mamy zupełnie inny klimat, jakby ktoś dał sterydy zarządowi i kazał im budować z zysku, a nie z papieru toaletowego. Zysk netto ponad 30 milionów złotych, skok o 6 milionów rok do roku, EBITDA 51 milionów złotych, czyli o 70% więcej. Chciałoby się rzec, co oni tam jedzą na lunch. Co ciekawe, przychody nieco spadły, ale zaraz potem segment deweloperski zrobił z tego marmoladę. Prawie 90% wzrost zysku operacyjnego. Generalne wykonawstwo ciągnie ładnie, ponad 1 500 000 000 złotych w portfelu kontraktów, z czego połowa do realizacji. Produkują też osprzęt do maszyn, ale tam już gorzej. Zysk spadł z prawie 5 do 2 milionów, bo najwyraźniej ktoś im tam przyciął śrubokręty. Mimo wszystko 335 milionów złotych gotówki, dług netto do EBITDA 0,88, czyli jak na polskie realia, niemalże czyste konto i czyste majtki. Jakby Dekpol był człowiekiem, to nosiłby garnitur od Armaniego i sprzedawał mieszkania przez telefon jedną ręką, a drugą podpisywał kontrakty z deweloperami. Polimex Mostostal zmartwychwstał i to z przytupem. Jeszcze rok temu 12 milionów na minusie, dziś plus 27 milionów zysku netto. Przychody poszły w górę o 45%, czyli jakby ktoś im podpiął sprzedaż pod Red Bulla i odpalił tryb turbo. Nawet EBIT operacyjny wzrósł z minus 9 do 39 baniek, no szacuneczek, nie oszukujmy się. Odpisy na zapasy i należności są, ale minimalne. Jakby ktoś w księgowości w końcu przestał rzucać kostką i zaczął myśleć. Generalnie, jeśli ktoś sprzedał Polimex rok temu, to teraz może sobie sprzedać jeszcze godność. Torpol. Kolejowo, równo, ale bez fajerwerków. Zysk netto 10 milionów złotych, czyli prawie tyle samo co rok temu, stabilnie jak emerytura z ZUS. Ale przychody w górę o 48%, EBITDA też mocno w górę, prawie 18 milionów złotych. Tylko co z tego, skoro marże lecą w dół szybciej niż PKP Intercity zimą? Firma sama przyznaje, że realizuje kontrakty z niższą marżą, czyli robi więcej i zarabia mniej. Brawo, strategia na 2025 roku. Lećmy dalej z tym pociągiem, może nie wykoleimy się w następnym tunelu. Nadal siedzą mocno w PKP PLK i marzą o ekspansji w oil i gaz. Nie wiem, czy mają tam już jakieś rurociągi, czy to tylko metafora. Ferro, złoty kranik, cieknący coraz słabszym ciśnieniem. Zysk netto W górę z 16,73 do 20,04 miliona, jest dobrze. Zysk operacyjny spadł z 26,17 do 24,35 miliona, czyli lekki zjazd. EBITDA zjechała z 36,6 do 28,8 miliona, czyli spadek o 6%. Przychody zjechały z prawie 200 do 195,8 miliona. Segment armatury sanitarnej w dół o 9%, instalacyjna w górę o 3%. Źródła ciepła plus 2%. Czyli jedni przestają się kąpać, drudzy grzeją trochę więcej, a Ferro stara się jakoś to ogarnąć z uśmiechem człowieka, który właśnie policzył, ile wydaje na marketing i ile z tego wraca. W skrócie, działają, optymalizują, walczą z walutą i robią swoje. Jakby zacięli się w trybie przetrwaj i zarób. Wirtualna Polska, czyli jak zarabiać na scrollowaniu i jeszcze dzielić się zyskami. WP wyciąga z kieszeni 85,57 miliona złotych zysku netto za 2024 i dodaje do tego jeszcze 770 tysięcy złotych z zapasów zysków z przeszłości, żeby zrobić coś, co na GPW już uchodzi za akt heroiczny, wypłacić dywidendę. I to jaką? 2 złote 90 groszy na akcję, czyli więcej niż paczka dobrych chipsów i połowa benzyny na stacji przy autostradzie. Dzień dywidendy 21 lipca. Kasa leci 25 lipca, więc możesz już rezerwować wakacje albo nowy portfel na dywidendowe grosiwo. A wszystko to zgodnie z polityką sprzed wieków, czyli z 2016 roku, która mówi: wypłacamy ponad złotówkę, ale nie więcej niż 70% zysku netto. No i cyk, zgodnie z instrukcją obsługi, a nie jak większość spółek, które zmieniają politykę częściej niż majtki po siłowni. I to by było na tyle, gruchacze. Subik, łapa i do następnego lotu. Sówka out.